Opieka nad osobą z demencją szalenie wyczerpuje. Być może jesteś w takim momencie, gdzie masz serdecznie dosyć odpowiedzialności, podejmowania decyzji, rozwiązywania problemów. Oglądasz media społecznościowe, a tam jedna osoba jedzie na narty, inna odpoczywa pod palmami, patrzy na lazurową wodę, a ty wściekasz się. Dlaczego ty nie możesz tak mieć, a jest jak jest. To jest taki moment, w którym warto się zatrzymać i przytulić samego siebie, zobaczyć to wszystko, co robisz i powiedzieć sobie, że jesteś wystarczająco dobra i wystarczająco dobry, że nie musisz robić więcej, żeby zasłużyć na miłość. Nazywam się Karolina Jurga, jestem psychologiem i neuropsychologiem i od ponad 18 lat towarzyszę osobom chorym i ich rodzinom w procesie chorobowym, w procesie otępiennym. Zapraszam Cię na konsultację, na rozmowę telefoniczną, żeby poukładać te wszystkie puzzle, które się rozsypały. Więcej informacji znajdziesz na stronie poznajdemencję.pl.